Nie lubię słowa narodowy. Uważam, że jest to słowo, zwłaszcza w interpretacji Prawa i Sprawiedliwości, zdruzgotane, rozbite, unieważnione. Ale w przypadku tego święta słowo narodowe może być bardzo użyteczne i przydatne. Może być przydatne w tym, byśmy uznali kulturę śląską, żebyśmy uznali autonomię Śląska, by podkreślić siłę języka śląskiego jako języka autonomicznego. Dla tych 800 tysięcy ludzi żyjących na Śląsku język śląski jest czymś istotnym i niezbywalnym, tak jak język polski dla nas tutaj. Z tej mównicy powinny padać słowa po śląsku, ale także po polsku. Musimy mieć tego świadomość, żeby ta otwartość była naszą normą, a nie przeciwwagą dla narodowych, nacjonalistycznych pomysłów na rzeczywistość polską.